Ale czy ty nie uważasz, że jednak powinna być jakaś, żebyście się zebrali wszyscy włodarze, bo ty też miałeś swoją federację.
Co, związek zawodowy?
Nie.
Nie, że, że ustalamy zasady, no to, bo tutaj niektórzy mówią, że to jest wrestling. Wrestling nigdy, nigdy nie przekroczył aż tak bardzo tych y, y, takiego, takiej...
Ale ja się z tobą zgadzam.
No to,
Ale ja się z tobą zgadzam w stu procentach.
no to co trzeba zrobić?
Natomiast, natomiast jeżeli mówisz o tamtej konkretnej sytuacji, nie rzuciłbym w tego k***wa frajera stołem, jeżeli by mi nie zaczepił rodziny, bo ja nigdy nikomu rodziny nie zaczepiam.
Tak, o tej konferencji. Ale on wiedział, że ty eksplodujesz, jak on dotknie rodziny.
No to jeżeli wiedział, no to, no to dlatego się spodziewał tego stołu, no.
Dobrze, mam taką propozycję, żebyśmy się nie zbliżyli, chociaż na cal mentalnie do podobnej konferencji, to ja bym zaciągnął ręczny.
No, ale, ale... Dobra, i teraz wyjaśnię.
Nie.
Ale tu nie ma żadnych, żeby, ja wyjaśniam, nie ma żadnych negatywnych emocji.
Ale nie, nie, ale nie, bo ja tylko koledze chcę wyjaśnić,
O,
W sensie?
że ja jestem, że ja jestem za, ja jestem za.
czuję, że koledze już. U. Dobrze.
No.
Ja jestem za tym, żeby dzieci nie miały do tego dostępu. Ale dzieci w internecie taki sam mają dostęp do freak fightów, jak do pornografii. Wystarczy, że klikną, że mają osiemnaście lat i wchodzą.
No tak.
No to więc to nie jest problem tylko freak fightów. Natomiast to, że jest tam za dużo patologii, ja się pod tym podpisuję. I ja tak uważam.
Dobrze, możemy
A bie, a bie,
I trzeba to ukrócić.
postawić tu myślnik?
I, ale ostatnie zdanie. I uważam, że te federacje, które na dzisiaj w tym rynku pozostały, na tyle duże organizacje, próbują już od jakiegoś czasu to ucywilizować.
Dobrze, ostatnie. I miejmy nadzieję, że tak będzie.
Wojewódzki, Kędzierski.